Zajmiemy się wymianą wentylatorów w karcie dziesięć osiemdziesiąt.
To jest zwykła dziesięć osiemdziesiąt, nie jakaś wersja T I. Problem polega na tym, że te wentylatory po prostu się nie kręcą, zatarły się. Mają raptem dwa miesiące, ale jak to jest z rzeczami z Chin? No długo nie pochodziły. Żeby było ciekawiej, to karta nie pracowała w koparce, tylko w zwykłym komputerze. I może dlatego tak szybko padły te wiatraki. To jak widać jest zwykły Zotac dziesięć osiemdziesiąt. Tak jak już mówiłem, wersja nie T I, ale wersja na pamięciach G D D R pięć X. No i tutaj, żeby wymienić wiatraki, to niestety musimy z-, odkręcić cały radiator, więc przy okazji wymienimy pastę po raz kolejny. Mamy już przygotowaną pastę. E, mamy już przygotowany też alkohol izopropylowy, żeby to wszystko wyczyścić. No i zabieramy się do roboty. Najpierw oczywiście trzeba zdemontować sam radiator z wentylatorami. E, tu sprawa jest dość prosta, e, bo tak naprawdę jedyne co, to musimy z tyłu odkręcić raz, dwa, trzy, cztery, no tutaj w tym przypadku pięć śrub i wtedy radiator nam powinien łatwo odejść. Oczywiście należy pilnować, która śruba była gdzie przykręcona, ponieważ ta tutaj jedna piąta jest nieco inna niż te pozostałe cztery, z tego co pamiętam. W każdych kartach to jest oczywiście inaczej. Ta jest akurat bardzo przyjazna, jeżeli chodzi o wymianę tutaj tych, znaczy wymianę tej, tej pasty albo generalnie demontaż radiatora. W przypadku wielu kart jest to dużo trudniejsze i mniej przyjemne. Tutaj wystarczy tak naprawdę tylko to poodkręcać, później z powrotem dokręcić i sprawa będzie załatwiona. No, tu widzimy, że już odeszło mi bardzo ładnie. Ostatnio sam wymieniałem też tutaj na niej, yy, wiatraki. Właśnie ta chińszczyzna, która mi przyszła, niestety się okazała trochę kiepska jakościowo. To może trochę oddalę, żeby nieco więcej pokazać. No i tu widzimy, że są przewody do wentylatorów. Tutaj do samego zasilania tych wentylatorów, tutaj do tego loga podświetlanego. No i tu widzimy sam, sam układ G P U. Widzimy również pamięci RAM. No i teraz tutaj musimy sobie wszystkie te złącza poodpinać i zająć się samą wymianą wiatraków. I tu widzimy radiator, jak wygląda. Tu dość dużo pasty widać dałem, może trochę przesadziłem z tą pastą. Najpierw ją wytrę, żeby nie było tego typu sytuacji, że się pobrudzę. Same termopady są w bardzo dobrym stanie jeszcze, w miarę miękkie, nie trzeba ich wymieniać. Generalnie karta też nie sprawiała żadnych problemów. Jedyne co to te nieszczęsne wentylatory, które już drugi raz są tak naprawdę wymieniane, bo fabryczne były wymienione, fabryczne pochodziły dość długo.
Natomiast te tutaj padły dość szybko. Jak, jak mówiłem, tylko dwa miesiące. I tutaj teraz, żeby się dobrać do tych wiatraków, to tak naprawdę trzeba sam radiator zdemontować. Tutaj te wiatraki były niefabryczne, zamówione z AliExpressu. Tu widzimy, są cztery śrubki, które służą tak naprawdę tutaj dwie z jednej strony, dwie z drugiej. Trochę mniejszy muszę wziąć bit. Zmienimy tą końcówkę. Dobra, tutaj mamy po dwa z każdej strony. Przy czym ja tutaj jednego, jednej nie mogłem śruby przykręcić w ogóle, dlatego że ten tutaj w tym miejscu, dlatego że niefabryczny jest tak słaby ten, ten wentylator, że po prostu kable od niego zajmowały miejsce i musiałem troszeczkę tutaj zostawić odstępu, w związku z tym trzymać to tylko na trzech śrubach. Właściwie jest tu trochę jeszcze wciśnięte tutaj. Natomiast z tym nie powinno już być teraz problemu, żeby to wyjąć. Całość wyszło. Widzimy, jak wygląda ten cały blok tutaj chłodzący. Trochę tych heat pipe'ów jest, są raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Właściwie to po polsku ciepłowody się chyba nazywa. No i tak to wygląda. Nic skomplikowanego. Tego radzę nie odkładać oczywiście tą stroną na nic, bo do tych nam tutaj padów termicznych się poprzyczepia jakiś syf, tego byśmy chcieli uniknąć. No i tu mamy sam, same wiatraki. Musimy wymienić oba. Ja jeszcze tą śrubkę zdemontuję, bo może się okazać, że te nowe wiatraki będą miały lepsze kable i nie będę musiał w taki sposób tego montować. I teraz tak, tu mam to wszystko przygotowane, natomiast żeby same wentylatory odkręcić, to tutaj muszę te śrubki pod wentylatorami. Oczywiście radzę sobie śrubki odkładać tak, żebyśmy wiedzieli, która gdzie była, no bo inaczej się okaże, że nie będziemy w stanie później tego dobrze skręcić, a co gorsza, jeżeli ktoś spróbuje na siłę przykręcać, no to się mogą bardzo jakieś tam złe rzeczy dziać. Można uszkodzić gwinty, no i będzie później problem z samą kartą, czy ze złożeniem jej właściwie, no bo karta dalej będzie działać. Tylko że no może być problem z montażem chłodzenia i z poprawnym chłodzeniem późniejszym jej. Także tutaj sprawa, widzicie, jest dość trochę, to nie jest taka fajna karta, że ma wentylator, że wyjmujecie tylko i możecie szybko wymienić. Są takie karty w tej chwili. Tutaj niestety musieliśmy to osobno. To jeszcze trzeba to odłączyć. Widzicie, jest to wszystko porozdzielane, skomplikowany ten układ kabelków się wydaje być trochę. No ale tutaj to się dało zdemontować. To są, żeby było ciekawiej, wiatraki teoretycznie podpisane tak samo jak te fabryczki, też niby ta sama firma, ale w rzeczywistości tandeta, bo dużo krócej działały niż te fabryczne. Yy, tutaj, aha, bo tutaj sobie przykręciłem to pod spodem, bo to inaczej się nie chciało w ogóle zmieścić, więc tutaj niestety muszę To też odkręcić, chociaż nie mam na to najmniejszej ochoty, bo można by dużo szybciej tą wymianę zrobić bez konieczności odkręcania tego. Czy jeden wystarczy? Chyba nie, chyba będę musiał dwa, nie chcę tego za bardzo naginać. O, teraz ładnie wyszło, więc tego do końca nawet nie muszę odkręcać. To normalnie nie było tutaj pod spodem puszczone. Ja musiałem to tak puścić, żebym w ogóle mógł zmontować ten, to wszystko ze sobą po wymianie tych wiatraków na niefabryczne. Dobra, czyli tu mamy załatwioną sprawę, jeżeli chodzi o demontaż starych tych starych, starych wentylatorów. Teraz muszę wziąć nowe i zamontować nowe. Mam już przygotowane nowe wiatraki. One wyglądają trochę ładnie, jak się na pierwszy rzut oka popatrzy, bo mają logo Zotaca, czyli są te, teoretycznie od tej karty idealnie. Wtyczka też jest nieco inna, mniejsza, powinna się nam zmieścić. No ale są innej firmy, żeby było ciekawiej. Nie wiem, czy fabrycznie ktoś robi takie do tych kart. Może było też tak, bo ja kupiłem tą kartę używaną, że, on, że już miała wymieniane wiatraki. Może kiedyś pracowała w jakiejś koparce, całkiem możliwe. No tutaj akurat pracuję w zwykłym pececie, ale pracuję obok drugiej karty, też dziesięć osiemdziesiąt, takiej samej. W związku z tym no dość mocno dostawały te wiatraki po tyłku i pewnie dlatego tak szybko się to wszystko uszkodziło. Teraz musimy pilnować, z której strony tylko mieliśmy przedtem, który z tych wiatraków. Tutaj sprawa nie jest trudna, bo generalnie ciężko się tu pomylić. Jeżeli mamy ten tutaj kabel od tego oświetlenia, no to wiemy, że z tej samej strony ma wychodzić nam kabelek od wiatraków. Więc ten pójdzie tutaj, ten pójdzie tutaj. Całość oczywiście trzeba rozłączyć, poprzekładać te kabelki w odpowiedni sposób, żeby to wszystko pasowało. Tak, czyli tutaj przekładamy. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Będzie widać wszystko. No i teraz tutaj trzeba odpowiednio tutaj przez tą dziurkę się otwór. I tutaj no mamy ten jeden. Ja już go od razu przykręcę, żeby on mi tu problemów nie robił i żeby był zamocowany. Także go tutaj sobie przykręcimy szybciutko. No, wymiana wiatraków to jednak jest dużo więcej pracy niż bardziej czasochłonne. To jest nie sama wymiana pasty, bo wymiana pasty to jest tylko kwestia odkręcenia radiatora. Wymiana, widzicie, jak tam ładnie chodzi. No nie, tamten poprzedni to było tak, że on w ogóle się kręcić nie chciał, a tutaj lekko wprawię w ruch. No i wszystko się obraca pięknie.
No z tamtymi tak nie było, jestem tylko ciekaw, jak długo te pochodzą, bo to też są jakieś chinole z AliExpressu, tylko że mają napis Zotac, co jest też ciekawe, bo u nich generalnie rzadko się spotyka coś takiego, a jeżeli już to jest droższe, to faktycznie były drogie, ale czekałem na te wiatraki przez ten cały wymysł pandemiczny od stycznia do bodajże maja. Żeby było ciekawiej, dawno już dostałem refundację z AliExpressu tych pieniędzy, które tutaj tak nie powinienem był przykręcać, powinienem był przykręcić to... Dobra, zepsułem trochę, przycisnąłem kabel w ogóle, to też jest źle. Powinienem był zacząć tak naprawdę od jednej śruby z jednej strony, od drugiej śruby z drugiej strony. To niepoprawnie zrobiłem to, co zrobiłem, także nie naśladujcie tego. Najlepiej przykręćcie po jednej śrubie z jednej strony, po drugiej z drugiej strony. Ja te dwa poluzuję, żeby trochę było luźniej. Tutaj. Troszkę tutaj zepsułem, ale tutaj w sensie zepsułem, no złą kolejność zastosowałem, muszę więcej się namęczyć. Jakbym od razu zrobił dobrze, to nie byłoby żadnego problemu. Działać wszystko będzie, także to nie problem. Tylko więcej czasu zmarnowałem. Czy tu widzicie? No, dużo nie widzicie, bo zasłaniam dłońmi, ale generalnie te śrubki trzeba tutaj w środku poprzykręcać z jednej i z drugiej strony. Teraz mamy całość już jakoś tam. O kurczę, coś tu nie wyszło. Dalej przycisnąłem tą ten kabelek. Mm, dobra, nie wiem dlaczego on tak się dziwnie zachował. To już chyba powinno być dobrze wreszcie. Mam nadzieję, że go nie uszkodziłem, tylko ściskając nadmiernie. Aha, bo one tutaj wyszły z tego takiego mocowania. Dobra, zrobię. Tutaj zobaczcie, tu jest takie mocowanie. Taki kawałek plastiku, on powinien być nad tymi kablami, to fabrycznie tak było. Ja tego nie zauważyłem. Wezmę go jeszcze raz, zdemontuję i porządnie to zrobię. Naprawię tak, jak być powinno. Od początku. Tak, tu widzicie, że sytuacja jest taka, że to powinno być pod spodem tutaj schowane wszystko. Wszystkie przewody. Ale no, ale niestety ktoś tego pewnie chińskie rączki miały za mało czasu, żeby to włożyć, albo im się nie chciało, albo zapomnieli, albo po prostu trzymają przyzwoitą chińską jakość taniej chińszczyzny. No dobra, można wreszcie ten wentylator spokojnie zamontować już bez obaw, że tam jakieś kable wyjdą spod spodu. Tak jak poprzednio, cztery śrubki. Tym razem już tak jak poprawnie powinno być, czyli na krzyż, a nie obok siebie.
Czyli mamy tak. Dobra, można wreszcie przystąpić do podłączania tego wszystkiego. Jeszcze tylko, zobaczcie, wiatrak pięknie działa. No i możemy teraz połączyć to wszystko ze sobą. To gniazdko pójdzie tutaj, a to pójdzie do podłączenia do płyty, znaczy do płyty, do, do samej płyty P C B karty graficznej. Tu wydaje się, to się powinno wreszcie zmieścić, bo tam z tym poprzednim był kłopot, żeby to w ogóle zmieścić. No dobra, i teraz będziemy mogli spróbować to wszystko przykryć tym radiatorem. Tak, teraz pytanie, która strona była gdzie? To można też łatwo sprawdzić. To mieliśmy tak, więc e, musimy to w ten sposób ustawić. Ym, dobra. Teraz tutaj, żeby mi to tylko nie uciekło, bo to później może robić problemy jakieś, jak ucieknie. Ok. Dobra, ładnie weszło wszystko. Wydaje się, że... Aha, tu jest tylko kłopot z tym, bo tutaj te kable przyciąłem zbytnio. Muszę je tutaj... Aha, bo to jest nawet takie wycięcie na kable. Zobaczcie, sprytnie zrobili, pomyśleli trochę w Zotacu. Zrobili takie miejsce, żeby te kable luzem sobie gdzieś nie latały. Tutaj to mi trochę luzem będzie latać, ale to się przykryje radiatorem, to nie powinno być większego problemu z tym. Tylko martwię się o te kable, żeby one tutaj nie wyszły. No ale dobra. To powinno być w ten sposób. Tutaj. No i teraz jest idealnie, wszystko pięknie weszło, można wszystkie cztery śruby przykręcić, nie to co przedtem było. Ja tu celowo wezmę podstawkę, zrobię, żeby to było pod kątem, żeby nie odbijało stu procent światła z oświetlenia, dlatego że ja akurat mam od góry zrobione. Z softboxów mi się nie chciało rozkładać. Myślałem, że szybka akcja będzie. Natomiast widzę, że no trzeba było jednak te softboxy chyba rozłożyć, żeby to lepiej oświetlić. No ale tutaj możemy się zawsze podstawką posłużyć. Weźmiemy cztery śrubki. Jeszcze ich do końca nie dokręcam, tylko tak przyłapuję najpierw delikatnie, żeby też to w miarę równomiernie przykręcić, żeby tutaj nie było za dużych naprężeń jakichś. Bo to też nie jest dobre, jak są jakieś naprężenia w montażu. Ostatnia mi została gdzieś z tamtej strony. Tego może... No i tak muszę sobie to podnieść, bo inaczej sam nie zobaczę. Że mamy coś takiego. Teraz je podokręcam mocniej, no trochę luzu jest jeszcze tutaj. Tutaj trochę mniej, bo to mocniej dokręciłem na początku.
Natomiast to już jest wszystko tutaj przykręcone, zamocowane, kabel jest gotowy. Mam wrażenie, że jest trochę za długi. Zobaczymy, co z tym zrobimy później przy montażu, bo on chyba był krótszy w rzeczywistości, ten pierwotny. No ale dobra, nieważne. Lecimy teraz z czyszczeniem jeszcze samej karty i w ogóle z alkoholem izopropylowym, dlatego że tu jest dość świeża pasta i prawda jest taka, że jak macie świeżą pastę, to można by prawie że bezkarnie ją ponownie wykorzystać. Tam może jeden dwa stopnie byście na tym stracili. Natomiast tutaj no najpierw wytrę to. Tak nie róbcie z suchą pastą, jak ja teraz robię. Najpierw to zmoczcie. Ja wiem, że ta jest mokra i że nie uszkodzę w ten sposób, w żaden spo-, sposób karty nie porysuję jej. Natomiast nie polecam tak, takiego czegoś, jeżeli, e, macie bardzo suchą tą pastę. Najpierw ją lepiej alkoholem izopropylowym zmiękczyć i teraz wszelkie inne wynalazki niż alkohol izopropylowy odradzam, dlatego że one po prostu mogą Wam rozpuścić nie to, co powinny. Przykład ten plastik, który tutaj macie wokół, jakbyście próbowali to acetonem zrobić, to on by Wam zos-, się rozpuścił najpewniej przy użyciu acetonu. W związku z tym alkohol izopropylowy jest najlepszym tutaj rozwiązaniem. Tutaj też trzeba ostrożnie w miarę to czyścić, żeby obok tych wszystkich elementów S M D, które są tutaj, najczęściej kondensatorów, które tutaj napięcie wygładzają dodatkowo jeszcze przy samej karcie, przy samym rdzeniu tej karty, żeby przy samym G P U po prostu, żeby ich nie uszkodzić, tak, no bo tutaj wtedy może pojawić się jakiś kłopot. Tu widzimy ładny napis, może mi to wyostrzy, czy mi nie wyostrzy. No, trochę ciężko. Za blisko chyba mam. Ale napis widać, jaki to jest rdzeń, że to jest G P sto cztery myślnik czterysta A jeden, czyli po prostu dziesięć osiemdziesiąt typowa. No i tutaj możemy sobie to doczyścić ładnie. Ja tam brzegów nie będę czyścił przy tych elementach S M D, bo raz, że dużo pracy z tym, dwa, że właśnie ryzyko oderwania tego wszystkiego. Tego jedynie jeszcze do sucha to wytrę. Dobra, mamy to wytarte ładnie. No i teraz możemy sobie nałożyć nową pastę. Pastę tak naprawdę no, większego znaczenia nie ma, jaką użyjecie. Im lepszą, tym oczywiście będą, powinny być lepsze temperatury. Ja używam zwykłego Arctica M X cztery, bo mam to pod ręką po prostu. Jest tanie. W związku z tym trochę nałożymy. No, widzę, że ostatnio bardzo dużo jej dałem, wręcz za dużo, więc teraz może trochę spróbuję mniej, chociaż no mówię, za dużo nic się, nic się nie stanie tak naprawdę. Oczywiście, żebyście nie przesadzili też, ale lepiej za dużo niż za mało, bo jak będzie za mało i nie będzie dolegać w ogóle do części tego układu graficznego bezpośrednio, ten radiator, no to może być duża kicha i może wam się to wszystko spalić nawet w skrajnym przypadku, więc generalnie nie polecam w ogóle włączania bez radiatora takiej karty, bo będzie źle. Jedyne co jeszcze muszę zrobić, to alkoholem izopropylowym przeczyścić tutaj ten nasz radiator, no bo on też był trochę brudny. Nie chcę, żeby on był brudny, wolę, żeby był czysty, zanim go zamontuję, więc tutaj troszkę alkoholu izopropylowego, później do sucha. No i teraz całość po prostu składamy tylko ze sobą. Oczywiście pamiętając też o podłączeniu tych wszystkich tutaj kabelków wcześniejszym. Ym, tutaj będzie jedynie, ups, to może być jeszcze kłopot tylko z... Z tym będzie łatwo, natomiast z tym drugim będzie gorzej, bo ten tutaj prościutko wchodzi sobie. Natomiast ten tutaj trochę trudniej będzie, ale to też mu go popchniemy i mu pomożemy. Hmm. No dobra, dopchniemy tym i będzie dobrze. Dobra, to oświetlenie tak naprawdę i tak do niczego niepotrzebne. Bajer tylko dla ludzi, którzy chcą się popisać. No i tutaj trzeba pomyśleć, jak tutaj to ułożyć ładnie. Tutaj jest trochę za dużo tego kabla niestety. W tym tutaj konkretnym przypadku widzicie, jest problem, żeby to zmieścić. Ja spróbuję gdzieś to na zewnątrz po prostu wystawić. To nie powinno w żaden sposób rzutować później na działanie tej karty. Jakoś tędy go puszczę. Chyba na płycie głównej tam nic nie ma w tym miejscu akurat. Jeszcze tutaj kurczę mi złapał ten. Jeszcze musimy tutaj dopasować te otwory odpowiednio. Dobra, jest już dobrze. Mniej więcej tak, żeby przyłapać śruby. To mi kurczę trochę miesza ten kabel. Całość mi przekasza trochę, ale to damy radę. I tutaj też, tutaj to koniecznie na krzyż, tego pilnujcie mocno. Dobra, nie ten bit, zapomniałem, że to jest inny. Ten będzie lepszy. A tutaj ważne też, żeby nie wstawić za małego bit, za małego bitu, za małej końcówki tego śrubokrętu, bo wtedy możecie trochę śruby poukręcać, a tego nie polecam, bo później będzie problem, żeby to odkręcić. Czyli lekko załapuję, nawet nie dokręcam do końca, tylko po prostu lekko załapuję i na krzyż, no nie, po kolei. Jeszcze załapię tą piątą tutaj, która była. Troszkę. No. Ok, i teraz lecimy znowu na krzyż. I tak po kolei. Po jeden mniej więcej obrót tam, czy półtorej, tak, żeby to stopniowo, równomiernie. No tu już do końca poszło, tu już też. No to wtedy te trochę mocniej dociągnę, żeby też do końca poszły. Ale już tu widzimy, że wszystko jest dobrze. Także powinno być w porządku. To, to można osobno tam dokręcić później, bo ona bezpośrednio do rdzenia nie dolega, tylko do, dociska do tych wszystkich pozostałych układów typu pamięć, typu tutaj chyba są tylko tak naprawdę te MOSFETy i jakieś cewki.
No tutaj to będzie nam wystawać, ale tu wiele nam nie zmienia tak naprawdę. Karta będzie sprawna teraz. Wszystko jest ładnie. Wiatraki się kręcą. Chętnie bym się chyba pozbył tego napisu Zotac tutaj z nich, bo on tak naprawdę jest widać, że nie jest w osi obrotu założony i pewnie jakieś bicie będzie powodował, tak szczerze mówiąc. Z tym drugim tego nie ma problemu, ale z tym to kurczę, aż widać, że on się przekasza, tylko boję się, że może być problem. Nie, nie będę tego demontować, jednak na razie zobaczę, jak to będzie w praktyce, czy będzie hałasować, czy nie. Kartę po wymianie chłodzenia dobrze by było przetestować. Ja niestety nie dorobiłem się żadnego porządnego stanowiska testowego, dlatego wykorzystuję to, co mam pod ręką. To jest płyta główna miningowa, akurat Asusa. Taka dlatego, że te płyty, jak ją kupowałem, chodziły po sto złotych. Po całym boomie na krypto był taki czas, że były bardzo tanie takie rzeczy. Kupiłem, bo była tania. Do testowania sprzętu się bardzo dobrze nadaje. Procesor jakiś tutaj jest, pamięć jakaś też jest, więc całość powinna, całość powinna tutaj zadziałać. Płyta jest tak ustawiona, że jak włączę zasilacz, to powinno wszystko wstać. Yy, dobra, wstało. No i widzimy, że oba wentylatory się obracają. I to był tak naprawdę jedyny problem tej karty graficznej. Ona bez problemu wyświetlała obraz, ale oczywiście próba zrobienia na niej czegokolwiek, co by wymagało jakichś większych obliczeń ze, ze strony G P U, czyli jakieś gry czy kopanie czegokolwiek, no to niestety kończyło się tak, że całość się zaczynała bardzo mocno przegrzewać, no po prostu nie dostawała chłodzenia. Także jak widać, naprawa zakończyła się sukcesem.